Nauka owoców. Czy wiesz, jak nazywa się ten owoc? Ten owoc to jabłko. Jabłko. Zobacz, jak wygląda jabłko w środku. Tak wygląda jabłko w środku. Jabłko. Czy wiesz, jak nazywa się ten owoc? Ten owoc to gruszka. Gruszka. Zobacz, jak wygląda gruszka w środku. Tak wygląda gruszka w środku. Czy wiesz, jak nazywa się ten owoc? Ten owoc to banan. Banan. Zobacz, jak wygląda banan w środku. Tak wygląda banan w środku.
Banan. Czy wiesz, jak nazywa się ten owoc? Ten owoc to pomarańcza. Pomarańcza. Zobacz, jak wygląda pomarańcza w środku. Tak wygląda pomarańcza w środku. Czy wiesz, jak nazywa się ten owoc? Ten owoc to mandarynka. Mandarynka. Zobacz, jak wygląda mandarynka w środku. Tak wygląda mandarynka w środku. Mandarynka. Czy wiesz, jak nazywa się ten owoc? Ten owoc to kiwi. Kiwi. Zobacz, jak wygląda kiwi w środku. Tak wygląda kiwi w środku.
Kiwi. Czy wiesz, jak nazywa się ten owoc? Ten owoc to cytryna. Cytryna. Zobacz, jak wygląda cytryna w środku. Tak wygląda cytryna w środku. Cytryna. Czy wiesz, jak nazywa się ten owoc? Ten owoc to limonka. Limonka. Zobacz, jak wygląda limonka w środku. Tak wygląda limonka w środku. Limonka. Czy wiesz, jak nazywa się ten owoc? Ten owoc to granat. Granat. Zobacz, jak wygląda granat w środku. Tak wygląda granat w środku.
Granat. Czy wiesz, jak nazywa się ten owoc? Ten owoc to grejpfrut zielony. Grejpfrut zielony. Zobacz, jak wygląda grejpfrut zielony w środku. Tak wygląda grejpfrut zielony w środku. Grejpfrut zielony. Czy wiesz, jak nazywa się ten owoc? Ten owoc to grejpfrut czerwony. Grejpfrut czerwony. Czy wiesz, jak wygląda grejpfrut czerwony w środku? Tak wygląda grejpfrut czerwony w środku. Grejpfrut czerwony. Czy wiesz, jak nazywa się ten owoc? Ten owoc to grejpfrut biały. Grejpfrut biały. Zobacz, jak wygląda grejpfrut biały w środku. Tak wygląda grejpfrut biały w środku.
Grejpfrut biały. Czy wiesz, jak nazywa się ten owoc? Ten owoc to kaki. Kaki. Zobacz, jak wygląda kaki w środku. Tak wygląda kaki w środku. Kaki. Czy wiesz, jak nazywa się ten owoc? Ten owoc to ananas. Ananas. Zobacz, jak wygląda ananas w środku. Tak wygląda ananas w środku. Ananas. Czy wiesz, jak nazywa się ten owoc? Ten owoc to pomelo. Pomelo. Zobacz, jak wygląda pomelo w środku. Tak wygląda pomelo w środku.
Pomelo. Czy wiesz, jak nazywa się ten owoc? Ten owoc to mango. Mango. Zobacz, jak wygląda mango w środku. Tak wygląda mango w środku. Mango. Czy wiesz, jak nazywa się ten owoc? Ten owoc to pigwa. Pigwa. Zobacz, jak wygląda pigwa w środku. Tak wygląda pigwa w środku. Pigwa. Czy wiesz, jak nazywa się ten owoc? Ten owoc to awokado. Awokado. Zobacz, jak wygląda awokado w środku.
Tak wygląda awokado w środku. Awokado.
Zobacz też nasze inne filmy.